Cześć, witajcie na kanale w kolejnym odcinku i przepraszam was, że wczoraj nie było odcinka, ale po prostu nie miałam czasu, bo jestem chora, byłam u lekarza i po prostu nie miałam czasu. Musiałam podpisywać lekcje, więc nie miałam czasu, ale dzisiaj za to będą 3 odcinki. Tak, no. Więc chciałam wam też powiedzieć o tym konkursie. Przepraszam. On jest do 20 grudnia. On jest do 20 grudnia. Tak. 4 dni przed Wigilią. No niestety, ale mi tylko 2 czy 3 osoby się zgłosiły, więc raczej... Ale nie bójcie się, będzie więcej miejsc do... <clears throat> Będzie więcej konkursów do wygrania. Więc się o to nie bójcie. U mnie będą też innego rodzaju ten, na przykład... O, i oczywiście też mogę wchodzić na czyjeś konta, czyli jakby ktoś chciał na odcinku, żebym weszła na czyjeś konto, to po prostu pisze do mnie na priv, daje mi hasło, ale jakieś łatwe hasło, bo ja będę na odcinku wchodziła na te konta, więc ja ich nie ukradnę, nie bójcie się, bo już nie bójcie się, nie będę, no nie bójcie się, w ogóle nie ukradnę wam tego konta, jak nie chcecie, to nie musicie, a jak chcecie, no to ten. Oczywiście będę wchodziła na konta tylko na odcinku, tylko, nie poza odcinkami, ponieważ to nie, bo jak poza odcinkami nie, bo po prostu będą mówili, że jestem oszustką czy coś, więc tylko na odcinkach. No więc tak, tak, i ogólnie u mnie są konkursy, wchodzenie na różne konta, a konkursy są takie, przepraszam, konkursy są takie do wygrania konto, do wygrania jakąś rzecz albo coś, może jakąś do pokoju. O, i też mam, też konkursy są na zwierzaczki u mnie, bo mam bardzo dużo na rzeczy do pokoju i oczywiście na ubrania. W niedzielę mam, przeczytamy może sobie jej.
Tak i to będą takie konkursy. O, i na konta wchodzę tylko co najmniej przez 2 minuty. Nie mam tutaj. Ach. Oczywiście na konta będę wchodziła tylko 2 minuty, nie dłużej, nie... Znaczy, mogę oczywiście krócej. Tak, ale mogę oczywiście, przepraszam. Mogę oczywiście krócej, ale dłużej nie ma mowy. Jak już to maks 2 minuty i 30 sekund. Tak, żadnej więcej nie. Tak. No i chciałam też wam powiedzieć, że dzisiaj będzie też live. Znaczy nie live, tylko nagrywanie o godzinie 9. Ogólnie będzie dziś po południu i wieczorem. Po południu i wieczorem, przepraszam, na pewno będzie. Tak, no więc już to kończę. Tak, więc pa!